Dobrze, to ja sobie utnę, jak nie ten. Już, tak? Dzień dobry, moje kochane ziółka. Dzisiaj mam dla Was film szczególny, ponieważ byłam w stanie go nagrać, dlatego że mam pomocnika, kamerzystę w osobie mojego syna Vincenta. Vincent, chcesz pomachać? <laughs> No właśnie. I dzięki niemu uda mi się nakręcić film, bo przecież mam dwie ręce, a dwie ręce mi są potrzebne do tego, aby co? Aby kapsułkować zioła. Bo prosiliście mnie już parokrotnie, żebym Wam pokazała, jak kapsułkuję zioła, w związku z czym dzisiaj właśnie to nastąpi. Więc jeżeli taka tematyka Was interesuje, jeżeli chcecie zobaczyć, jak to się robi, czym się robi, z czego się robi, przy pomocy czego się robi, to zapraszam Was serdecznie na film. Zaczynamy. Co jest nam potrzebne do kapsułkowania ziół? Do kapsułkowania ziół potrzebna jest nam... Nie, potrzebne nam są zioła. <laughs> I ja tutaj używam ziół, suszę zioła, a potem w takim zwykłym, widzicie, tutaj w takim blenderze, w tym pojemniczku je blenduję. I już, ops, super. Jeszcze raz. Są nam potrzebne zioła. I ja zioła suszę, a następnie w takim oto tutaj zwykłym blenderze, czy jak to się nazywa, sobie je mielę. Proszę bardzo. I już są zmielone ziółka. O, i te ziółka nam będą potrzebne do zamykania w kapsułki. Potrzebna nam jest kapsułkownica. I to jest taka kapsułkownica najprostsza, już zużyta, która składa się z paru części, którą można kupić w produkcji azjatyckiej, którą można kupić w zasadzie wszędzie. I ona, powiem Wam, są takie bardzo drogie kapsułkownice też, ale ta się znakomicie sprawdza i naprawdę ani tamte nie są łatwiejsze technicznie, ani nie zaoszczędzają więcej czasu, bo mam, więc powiem Wam, że taka w zupełności Wam wystarczy. Ona jest akurat tutaj na 100 tabletek, na 100 kapsułek. Są mniejsze, są też większe, ale ta jest świetna. Ma tutaj te części, które na razie być może są dla Was tajemnicą, ale przestaną wkrótce, jak Wam to wszystko pokażę. Potrzebne nam są kapsułki puste. Tutaj mam kapsułki. Pamiętajcie, żeby kupować takie certyfikowane kapsułki, nie żadne podejrzane, nie wiadomo skąd. Ja mam kapsułki produkcji polskiej od polskiego producenta.
Z certyfikatami. Te są akurat kapsułkami żelowymi, ale ta firma ma również kapsułki celulozowe. Jeśli jesteście wegetarianinami czy weganami, to wtedy one są z bawełnianej celulozy, chyba z czegoś jeszcze robione. Też są takie, które możecie użyć. Te są żelowe, czyli potrzebne nam są kapsułki, talerzyki do tego, aby te kapsułki otworzyć. Tutaj jest taka miseczka, którą za chwilę Wam powiem, do czego ona jest potrzebna. I teraz tak, żeby było higienicznie, to w zasadzie powinnam pracować w rękawiczkach, ale próbowałam i w pewnym momencie tego kapsułkowania te rękawiczki tylko przeszkadzają, a nie ułatwiają, więc ja robię tak, że po prostu mam tutaj spirytus w tej oto butelce i robię tak, że nalewam sobie na dłoń, wycieram dokładnie wszystko, odkażam dłonią, oczywiście uprzednio je umywszy, czyli mam tutaj ładnie już odkażone rączki i trochę tego spirytusu wylewam również na tę oto miseczkę. Zobaczycie, do czego to jest później potrzebne. No i jak już mamy wszystko, to możemy się zabrać za kapsułkowanie. Zaczynamy. Mamy dwa talerzyki. Dwa talerzyki są nam potrzebne dlatego, albo miseczki, jak tam sobie chcecie. Ponieważ jeżeli otworzymy kapsułkę, to jest kapsułka i trzeba ją otworzyć, żeby nasypać do niej zioła. Każda kapsułka, jak się ją otworzy, składa się z części, jest fokus? Dobrze, składa się z części tej dłuższej i tej krótszej, która na dłuższą nachodzi, zamykając kapsułkę. I teraz my otwieramy kapsułki i na jednym talerzyku kładziemy długie części, a na drugim krótkie. Ja już sobie tutaj przygotowałam 90, żebyście nie musieli ze mną tej żmudnej procedury przebywać, więc robię tylko jeszcze 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ale miałam wyczucie. 10, czyli mamy 100 kapsułek. Bierzemy naszą kapsułkownicę. Teraz już nie jest ważna pani Kasia, teraz już jest ważny cały proces. Mamy tutaj tę bazę taką podstawową i nakładkę. Nakładamy to na to i bierzemy te dłuższe części kapsułki. Wysypujemy, chwytamy tutaj, żeby nam tędy nie uciekło i tak poruszamy tą kapsułkownicą, żeby nam one wszystkie w te otworki powlatywały. To się oczywiście nie udaje w 100%, bo dlaczego miałoby się udać? Raz są bardziej niesforne, raz chcą lepiej współpracować, ale my mamy na nie pomysł, bo nawet zobaczcie, jak nam zostanie parę, to ja robię tak, że tę parę na rękę sobie ściągam i teraz szukam tych otworków, które są puste i dokładam kapsułki do tych pustych otworków. O, widzicie? Są. Teraz jeszcze naduszam, bo to jest taka część, którą można tutaj tak nadusić. O. Naduszam, sprawdzając, czy wszystkie są pełne. Są, więc dobrze. Tę jedną część mamy. Tutaj musi być ładnie gładziutko, bo co my teraz robimy? Bierzemy nasze zioła, które mamy już przygotowane i wysypujemy na tę kapsułkownicę. Tu. Nie musi być od razu dużo, bo my będziemy sobie systematycznie uzupełniać. Tu mamy taki grzebień, packę, no jakkolwiek zwał to zwał. I teraz rozdystrybuowujemy to na tym całym, o, na tej całej, proszę bardzo, naszej kapsułkownicy, wkładając do kapsułek, które sobie tutaj mieszkają w tych otworkach. Robimy tak, tak, elegancko. Zauważam, że moje słowo ulubione ostatnio jest elegancko. Dobrze, widać, że jeszcze nam brakuje, ale w międzyczasie mamy tutaj taki grzebyczek. Proszę zobaczcie. I ten grzebyczek, on doskonale pasuje w te otworki. Jest po to, żeby go włożyć i ubić w kapsułkach jeszcze te zioła. Więc ubiliśmy i widzimy, że mamy jeszcze dużo miejsca. Dosypujemy. Tak możecie robić z każdymi ziołami. Tu jest na przykład mieszanka taka odrobaczająca, która się składa z wrotycza, z bylicy piołun i z goździków, bo takie robię teraz kapsułki. Ale jak przyjdzie czas na róże, to robię róże. Jak przyjdzie czas infekcji, to robię antywirusowe. Jak przyjdzie mi ochota zrobić na jakieś takie problemy kobiece, to robię moim koleżankom, znajomym na choroby kobiece. Możecie, jak przyjdzie mi ochota na pokrzywę, bo chcę mieć piękne tutaj paznokcie i włosy, to robię pokrzywę. Możecie w tych kapsułkach zamknąć naprawdę wszystko. O, widzicie? I tu jest tak, no to jest trochę żmudna praca, ale Też uczy nas cierpliwości, trochę uspokaja. Przecież jak zrobicie 100, czyli to zrobicie tę całą planszę, to już Wam na parę wystarczy dni albo i nawet tygodni, więc myślę, że to jest warte zachodu. I znowu ubijam.
Ten twój telefon jest jakiś dziwny, bo on obrócił cały czas kamerę.
<laughs> Małe.
Obrócił mi po prostu obraz przez chwilę.
No nie, małe problemy techniczne, ale już opanowane i możemy jechać dalej. Zobaczcie, cały czas jak ubiłam, jest jeszcze, tutaj są jeszcze wolne przestrzenie, jeszcze dużo do tych kapsułek można nałożyć, więc nakładamy. Nie bójmy się, wszystko będzie dobrze. Teraz nakładamy dalej. Nakładamy, nakładamy. O nie, nie myślcie sobie, że ja zrobię teraz jakiś skrót i już będziecie ze mną wtedy, kiedy będzie pełno. Nie, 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 musicie mi towarzyszyć w tej niedoli. Mam Was, więc musicie mi towarzyszyć. W międzyczasie, jak ktoś chce sobie zrobić kawę albo herbatę, uprzejmie zapraszam.
I znowu, jak wypełniliśmy, wydaje nam się, że wypełniliśmy, ale musimy docisnąć, sprawdzić. A nie, nie, jeszcze są puste przestrzenie, jeszcze możemy tych ziołek sobie tutaj dopchać w kapsułkę. Więc robimy dalej. Dopychamy, dopychamy, dopychamy. Przejeżdżamy. Tak, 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 tak. Proszę bardzo. I ostatnia próba. No już widzę, że jest prawie, że prawie. I teraz jeszcze przejadę tą resztką, żeby się tutaj troszeczkę, żeby nic nie zostało. Oczywiście minimalnie dołożę jeszcze, żeby nic nie zostało. Oczywiście jak zostanie, to można to z powrotem do pojemnika włożyć, ale po co można to ładnie tutaj do tych kapsułeczek powkładać. O, i jeżeli już mamy, a nie, nie, jeszcze trochę, ale Was uczę cierpliwości. No dobra, ale chcę, żeby było wszystko ideolo. Wiecie, nie? Jak to jest? Ideolo. Ideolo to ideolo. Dobra. I jesteśmy tu. I mamy.
No, pięknie. Pięknie mamy. I teraz tak, mamy tę jedną część. Tę jedną część sobie odkładamy na chwilę. Brudno tu jest brudno, ale na szczęście jest ręczniczek. I teraz bierzemy tę część, taką cieńszą. Na z tej strony wygląda tak, z tej tak. I dokładnie ta sama procedura jest, że nakładamy na nią nakładkę i wsypujemy tym razem te krótsze części otwartych kapsułek. Zobaczcie. I robimy to samo. O, te wskakują szybciej, ale te mają z kolei inny problem, który za chwilę Wam pokażę, jaki one mają problem. O, bo one tutaj mi powskakiwały szybciej. No, no, no. Tak. No, tutaj biorę wszystkie, co mi zostały, tak.
Ale patrzcie, te wkładam tutaj tu, te wkładam tu, w te wolne otworki, które zostały. Tak, tak, tak. I są wypełnione. Tylko teraz, nie wiem, czy Wy będziecie to widzieć, że jedne się ułożyły dobrze, bo one muszą być tą otwartą częścią tutaj do tej strony. Ale jedne się ułożyły tym tyłkiem jakby do tego. Nie, to nie powinno tak być. Więc w związku z tym potrzebna jest nam ta miseczka, w której mamy spirytusik. I teraz odkażone rączki. I teraz bierzemy na palec, trochę wycieramy, bo tak jak zrobię, to ona mi się nie przyklei, nie wyciągnę jej. A jak pincetą próbowałam, to ją trochę miażdżyłam. Ale tu mam teraz sposób. Patrzcie, widzicie? Robię tak i wkładam. Tak i wkładam. To jest spirytus, więc on mi szybko wyschnie i nie spowoduje, że ta ona ani nie rozmięknie, ani nie będzie, o, widzicie, już wysycha, więc trochę biorę, ani nie będzie klejąca, nie przyklei się do innych, bo gdybyśmy to robili samą wodą, to ona się może przykleić. A jeżeli mamy spirytus, to ona się nam nie przyklei. Oczywiście możecie to wyciągać jakkolwiek tylko chcecie. Możecie się tutaj bawić w jakąś pincetkę albo w ogóle w tym pojemniku i nimi potrząsać tak do góry i na dół, aż one się ułożą we właściwy sposób. Ale ja nie mam cierpliwości, więc ja to robię tak. Zobaczcie, tu mi się szybko, akurat teraz dużo ich się odwróciło. Czasami bywa tak, że się odwróci ich parę, ale czasami bywa tak, że odwróci się ich dużo, ale my sobie z tym poradzimy. Proszę bardzo, ostatnie dwie, ostatnia jedna, ciach. I mamy. Mamy wszystkie odwracane teraz. Tutaj tymi pustymi częściami do góry. Teraz bierzemy pomarańczową podkładkę. Ona ma tutaj takie wycięcia jakby do chwycenia na palce i tymi wycięciami do góry nakładamy na to, przysuwamy tą i teraz robimy tak, żeby ta pomarańczowa się znalazła na dole, czyli obracamy to tak ciach, czyli do góry musimy mieć jakby, widzicie? Teraz tutaj są te dupki kapsułek jakby do góry, a od tamtych długich części są na dole, więc teraz my je zamkniemy, a jak? Uwaga, musimy to zrobić najlepiej. Ja wstanę, zrobię, kładziemy tutaj ręce i robimy tak. Słuchajcie, jaki to jest miły, przyjemny dla ucha głos. Ha! Widzicie? Dokładnie to zauduszamy, przyduszamy. I teraz patrzcie, co jest. Ściągamy tę górną część i zobaczcie. Czy to nie cieszy oko? No, super cudowne są. Tu już mam parę zrobionych, bo robię teraz na odrabaczanie kapsułeczki, czyli te, które zrobiliśmy wspólnie, do woreczka. Ciach, ciach, ciach.
I możemy zabrać się za następną partię. Kochani moi, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że zrobiliśmy ten film, że on Wam się podobał, że sami teraz pobiegniecie po zioła i po kapsułki, i po kapsułkownicę, bo to jest wydatek nieduży, powiem Wam, a zobaczcie, ile przyjemności, ile frajdy i taka kapsułkownica na pewno już Wam, jeśli nie na całe życie Wasze kapsułkownicze, to na pewno na bardzo, bardzo, bardzo długi czas wystarczy. Więc zachęcam Was do kapsułkowania ziół, zachęcam Was do w ogóle jakiejkolwiek metody przyjmowania ziół, więc kapsułkujcie, róbcie nalewki, wywary, herbatki, wszystko, tylko wiecie. Jedzmy ziółka, spożywajmy ziółka, bo ziółka są cudowne, fantastyczne, niosą nam dużo zdrowia i są naszą przyszłością. No to co, kochani, to Wy do kapsułkowania, ja do dalszego kapsułkowania też, bo jeszcze trochę mi zostało do zrobienia i co? I do następnego razu. Pa, pa, pa i dziękuję mojemu kamerzyście.
Nie pozwolili kapsułkować. Nie pozwolili kapsułkować. Nie pozwolili. Nie pozwolili, no tak, daj buziaku, no nie pozwolili kapsułkować. Następnym razem, następnym, tak. Papa. Powiedz papa. Papa.